Mam na imię Anna, mam 32 lata i pochodzę z Berlina. Dziś opowiem wam historię o tym, jak przyjechałam do Polski z myślą, pokażę im niemiecką jakość życia, a po 3 dniach siedziałam w parku i myślałam, Boże, jak bardzo się myliłam. Zawsze uważałam, że zieleń to piękne drzewa i duże parki, do których chodzi się w weekendy. Ale w Polsce po raz pierwszy zrozumiałam, zieleń to nie o pięknie. To o tym, jak oddychasz, chodzisz, żyjesz każdego dnia. A kiedy jej jest dużo, tego nie zauważasz. Dopóki jej nie stracisz. A potem była jedna prosta scena na placu zabaw i wszystko stało się jasne. Zrozumiałam, na czym polega różnica. Ale wszystko po kolei. Dorastałam w Berlinie. Najpierw mieszkałam z rodzicami w Charlottenburg, potem przeprowadziłam się do Prenzlauer Berg. Modna dzielnica, młodzież, kawiarnie, rowery, place zabaw na każdym rogu. Kochałam swoje miasto. Uwielbiałam powtarzać, Berlin, najzieleńsza metropolia Europy. I to prawda, nawiasem mówiąc. Mamy ogromny Tiergarten, 210 hektarów w centrum miasta. Tempelhofer Feld, były lotnisko przekształcone w park, gdzie można jeździć na rowerze, puszczać latawce, urządzać pikniki. Treptower Park z radzieckim pomnikiem i nabrzeżem Szprewy. Grunewald, cały las na zachodzie miasta, jeziora, ścieżki do biegania. Biegałam. To mój nawyk od 20 roku życia, 3 razy w tygodniu, wcześnie rano, przed pracą. W Berlinie miałam swoją trasę, z domu do najbliższego parku, Volkspark Friedrichshain, 15 minut piechotą. Tam robiłam rundkę alejkami obok fontanny, w górę na wzgórze, w dół do stawu, z powrotem. 40 minut biegania, prysznic, śniadanie, praca. Idealnie. Ale oto czego nie zauważałam, albo nie chciałam zauważać, tych 15 minut do parku. Każdego ranka szłam ulicami obok domów, samochodów, przystanków autobusowych, sklepów. Środowisko miejskie. Szare. Hałaśliwe. I dopiero potem park. Zieleń jako nagroda za cierpliwość. W weekendy, jeśli chciałam prawdziwej natury, wsiadałam do S-Bahn i jechałam nad Wannsee lub do Grunewaldu. Pół godziny, godzina w drodze. To było wydarzenie. Dziś jadę do lasu. Planowałam to, przygotowywałam się, brałam plecak, kanapki, termos. Jak małą podróż. I wiecie co? Wydawało mi się, że tak właśnie powinno być. Że zieleń to osobna strefa, do której idzie się specjalnie. A codzienne życie to asfalt, domy, transport. Tak są zbudowane wszystkie duże miasta, prawda? Byłam tego pewna. Do Warszawy. 2 lata temu poznałam Marcina. Jest Polakiem, pracuje w IT, często jeździ między Warszawą a Berlinem. Spotykaliśmy się na odległość, potem przeprowadził się do Berlina na pół roku, potem wrócił do Warszawy. Związek na odległość to ciężkie.
Rok temu zaproponował, może spróbujesz pomieszkać w Warszawie? Chociaż 3 miesiące. Masz pracę zdalną, możesz pracować skąd chcesz. Po prostu spróbuj. Nie zgodziłam się od razu. Warszawa? Nigdy tam nie byłam. Polska była dla mnie białą plamą, wiedziałam tylko, że to wschodni sąsiad, były sokblok, taniej niż w Niemczech, ale mniej urządzone. Stereotypy, tak. Ale siedziały głęboko. Marcin wynajął mieszkanie na Mokotowie, południowa dzielnica Warszawy, mieszkaniowa, nieturystyczna. Spodoba ci się, powiedział. Tam jest cicho, zielono, obok park. Skinęłam głową, ale w środku przygotowałam się na rozczarowanie. Zielono w Polsce i zielono w Berlinie to chyba różne rzeczy. Przyjechałam we wrześniu. Pogoda była ciepła, słoneczna, złote liście na drzewach. Marcin spotkał mnie na dworcu, wsiedliśmy do tramwaju, pojechaliśmy. Patrzyłam przez okno, szerokie aleje, drzewa wzdłuż dróg, bloki, sklepy, ludzie. Zwykłe miasto. Nic szczególnego. Wysiedliśmy na przystanku, poszliśmy do domu. I wtedy zaczęło się coś dziwnego. Następnego ranka postanowiłam pobiegać. Nawyk silniejszy niż zmęczenie. Marcin jeszcze spał, cicho się ubrałam, wyszłam. Wzięłam telefon, otworzyłam mapę, sprawdziłam, gdzie jest najbliższy park. Zobaczyłam zieloną plamę 5 minut drogi. Dobra, pomyślałam, wystarczy. Poszłam. Wyszłam z domu, skręciłam w prawo, przeszłam ze 100 metrów i zatrzymałam się. Przede mną była aleja. Szeroka, z ogromnymi drzewami po bokach, liście złote i czerwone, szeroki chodnik, ścieżka rowerowa, ławki. Szłam nią i czułam, jak mój berliński mózg zaczyna szwankować. To co, zwykła ulica? Czy już park? Granice rozmyte. Przeszłam jeszcze 300 metrów, wyszłam do dużej przestrzeni. Strefa zieleni, drzewa, ścieżki, ludzie spacerują z psami, ktoś biegnie, ktoś na rowerze. Skręciłam w prawo, pobiegłam ścieżką. 5 minut, 10, 15. Ścieżka wije się to w górę, to w dół, dookoła drzewa, krzewy, śpiew ptaków, zapach mokrej ziemi i liści. Biegnę i myślę, to przecież miasto. Duże miasto. Dlaczego tu jest tak i cicho? 20 minut. Zaczynam rozumieć, że nie wiem, gdzie jestem. Zatrzymuję się w telefon, patrzę na mapę. Okazuje się, że jestem w parku Morskie Oko, jeden z dzielnicowych parków Mokotowa. Nie jest ogromny, ale wystarczająco duży, żeby się w nim zgubić. Serio. Roześmiałam się. Potem złapałam się na myśli. W Berlinie nigdy mi się to nie zdarzyło.
Tam znałam wszystkie parki na pamięć, wszystkie ścieżki, wszystkie zakręty. Tam nie mogłam się zgubić, bo parki były wyspami w mieście. A tutaj samo miasto wydaje się wyspą w zieleni. To było pierwsze dziwne uczucie. Ale jeszcze nie zrozumienie. Zaczęłam się przyglądać. Każdego dnia, wychodząc z domu, zauważałam coś nowego. Za rogiem domu mały skwer. Plac zabaw, ławki, drzewa, trawnik. Mały, jakieś 50 na 50 metrów, ale jest. Idę do sklepu, przechodzę obok niego. Idę na tramwaj, znowu obok. Idę do kawiarni, znowu on. Przez dwie ulice, kolejny skwer. Trochę większy, z fontanną pośrodku, stare lipy, cień. Ludzie siedzą na ławkach, czytają, piją kawę, rozmawiają przez telefon. Przystanek tramwajowy, wzdłuż niego drzewa. Nie tylko dwa marniutkie drzewka, a cała aleja. Cień, liście szeleszczą, nawet stanie jest przyjemne. Droga do centrum przez dzielnicę Sadyba. Tam cała sieć skwerów i małych parków. Szłam pieszo, liczyłam 1, 2, 3, 4. Co 300-400 metrów zielony punkt. Nie ogromny, ale wystarczający, żeby się zatrzymać, złapać oddech, usiąść na ławce. I to, co mnie zaskoczyło, nie zaplanowałam tego. Nie szukałam tych miejsc specjalnie. Po prostu były po drodze. Były wszędzie. W Berlinie miałam trasę: dom, 15 minut miejskimi ulicami, park. Tu trasa była inna: dom, skwer za rogiem, aleja z drzewami, kolejny skwer, park. Zieleń nie jako punkt docelowy, a jako ciągłe tło. Pewnego dnia szłam na spotkanie do centrum. Spóźniałam się, spieszyłam. Postanowiłam skrócić drogę przez podwórka. Przeszłam między blokami i wyszłam na mały podwórkowy park. Trawnik, stare kasztany, plac zabaw, kilka ławek. Nawet nie wiedziałam, że tam jest. Przeszłam na wylot, wyszłam na drugą ulicę. I pomyślałam, ile takich miejsc jeszcze nie widziałam? Pod koniec pierwszego tygodnia zrozumiałam, że mój obraz świata zaczyna pękać. Trzeciego dnia zrobiłam to, co robi każdy Niemiec w nieznanej sytuacji. Zaczęłam zbierać dane. Otworzyłam Google Maps. Włączyłam warstwę parki i przyroda. I zaczęłam liczyć. W promieniu 1 kilometra od mojego domu 8 parków i skwerów. 8. Od małych wielkości boiska piłkarskiego do dużych dziesiątki hektarów. W promieniu 2 kilometrów 23. W granicach pół godziny drogi pieszo ponad 30. Przełączyłam się na Berlin. Otworzyłam mapę mojej dzielnicy Prenzlauer Berg. W promieniu 1 kilometra od mojego starego domu 3 parki. 3. Przy czym jeden z nich, Volkspark Friedrichshain, ogromny, ale to jedyny duży.
Pozostałe, małe skwery. Siedziałam z telefonem w ręku i czułam, jak narasta we mnie dziwne uczucie. Nie radość. Nie zdziwienie. Złość. Złość na siebie. Przyjechałam tu z nastawieniem: Berlin zielony, Polska taka sobie. Byłam pewna, że pokażę Marcinowi prawdziwą niemiecką organizację przestrzeni, kiedy przyjedzie do mnie do Berlina. Uważałam, że Europa Wschodnia to chaos, niedokończoność, brak planowania. A rzeczywistość okazała się inna. Może nie wszędzie w Polsce tak. Może Warszawa wyjątek. Ale tu, w tej dzielnicy, zielonych punktów było więcej niż w mojej ukochanej berlińskiej dzielnicy. Nie większych, a właśnie więcej pod względem liczby i gęstości. I poczułam się idiotką. Za to, że nie sprawdziłam. Za to, że uwierzyłam w stereotypy. Za to, że przyjechałam z pychą. Teraz pokażę wam, jak trzeba żyć. Marcin wszedł do pokoju, zobaczył mnie z telefonem i dziwną miną. Zapytał, co się stało. Pokazałam mu mapę. Macie tu więcej parków niż my. Roześmiał się, no tak. A myślałaś, że żyjemy w betonowych pudłach? Zrobiło mi się wstyd. I jednocześnie ciekawie, dlaczego tego nie wiedziałam? Dlaczego w Niemczech nikt nie mówi o polskich miastach jako o zielonych? Dlaczego stereotyp minus minus minus, Europa Wschodnia równa się szarość minus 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 tak mocno siedzi w głowach? Marcin zaproponował, chodź, pokażę ci jeden park. Tam zawsze są dzieci, rodzice, żywa atmosfera. Poszliśmy do parku Królikarnia, 15 minut od domu. Niewielki park z pałacem z XVIII wieku, wzgórza, aleje, staw, place zabaw. Zobaczyłam plac zabaw i zatrzymałam się. Nie dlatego, że był jakoś szczególny, wręcz przeciwnie, zwykły. Drewniane konstrukcje, huśtawki, zjeżdżalnie, piaskownica, bezpieczna nawierzchnia. Ale wokół niego drzewa. Dużo drzew. Cień. Ławki pod drzewami. Rodzice siedzą, rozmawiają, piją kawę z termosów. Dzieci biegają, krzyczą, śmieją się. I to wszystko w zieleni. Nie plac zabaw na pustkowiu z dwoma drzewkami, a plac zabaw jako część parku. W Berlinie też są takie miejsca. Ale przypomniałam sobie place zabaw przy moim domu. Były czyste, bezpieczne, z dobrym wyposażeniem. Ale stały często na otwartej przestrzeni, między blokami, na asfalcie. Zieleń wokół była, ale jako dekoracja. Drzewo tu, drzewo tam. A tutaj zieleń była podstawą, a plac zabaw dodatkiem. Usiedliśmy na ławce. Obserwowałam. Dziewczynka, może pięcioletnia, spadła z huśtawki. Niezbyt mocno, po prostu straciła równowagę. Rozpłakała się. I wtedy zobaczyłam reakcję, od razu kilku dorosłych się odwróciło.
Jeden mężczyzna podszedł, pomógł wstać. Kobieta z innej ławki podała chusteczkę. Mama dziewczynki podbiegła, przytuliła, uspokoiła. Wszyscy wrócili do swoich zajęć. Przypomniałam sobie berlińskie place zabaw. Tam też pomagają, oczywiście. Ale jest takie uczucie dystansu. Każdy pilnuje swojego dziecka, nie wtrąca się w cudze. Tu było inaczej. Nienachalnie, nienatrętnie, ale jakoś wspólna przestrzeń, wspólna odpowiedzialność. Marcin zauważył moje spojrzenie. O czym myślisz? Powiedziałam, po prostu obserwuję. Ale w środku formułowałam myśl. Tu zielone miejsca są żywe nie tylko dlatego, że jest ich dużo. Są żywe, bo ludzie z nich korzystają. Każdego dnia. Bez powodu. Po prostu jako część życia. Przez kolejne tygodnie zaczęłam zwracać uwagę na to, co wcześniej uważałam za nieznaczące. Drzewa wzdłuż ulic. W Warszawie są wszędzie. Ogromne, stare, z grubymi pniami i rozłożystymi koronami. Dają cień, pochłaniają hałas, filtrują powietrze. W Berlinie też są drzewa przy ulicach, ale tu jest ich więcej. Gęściej. Wrażenie, że idziesz nie miejską ulicą, a aleją w parku. Aleje między blokami. Krótkie, jakieś 200-300 metrów, ale zielone. Skracasz sobie drogę przez kwartał i idziesz pod drzewami, a nie wzdłuż ogrodzeń i parkingów. Wewnętrzne podwórka. Zauważyłam, że wiele starych warszawskich kamienic ma wewnętrzne podwórza z drzewami, ławkami, trawnikami. Małe oazy ukryte przed ulicą. W Berlinie też są takie podwórza, szczególnie w starych dzielnicach. Ale tu jest ich więcej i są bardziej zielone. Nabrzeża. Wisła, rzeka, która płynie przez Warszawę. Wzdłuż niej kilometry nabrzeży, parków, ścieżek rowerowych, plaż. Zaczęłam tam biegać o poranku. Rzeka, drzewa, piasek, ludzie na rowerach, ławki, zachody słońca. To nie był park nad rzeką, to była sama rzeka jako część miasta. W Berlinie jest Szprewa, kanały, nabrzeża. Ale dostęp do nich nie wszędzie jest wygodny. Gdzieś płot, gdzieś teren prywatny, gdzieś po prostu zaniedbane. Tu nabrzeże Wisły było otwarte, dostępne, użytkowane. Każdego wieczoru setki ludzi, biegacze, rowerzyści, rodziny z dziećmi, pary, studenci z gitarami. Zrozumiałam, zieleń to nie tylko parki. To cały krajobraz miejski. Drzewa, trawniki, kwietniki, zieleń pionowa, dachy, podwórka. Wszystko razem tworzy wrażenie.
Że miasto oddycha. Pewnego weekendu Marcin powiedział: jedziemy do lasu. Pomyślałam, że jedziemy gdzieś za miasto na godzinę dwie. Wzięłam plecak, kanapki, wodę. Wsiedliśmy do autobusu. Jechaliśmy 20 minut. Wysiedliśmy. I przede mną był las. Nie park. Las. Prawdziwy, gęsty, ze ścieżkami, z zapachem igliwia i grzybów, z wiewiórkami i ptakami. Las Kabacki, kompleks leśny na południu Warszawy, ponad 900 hektarów. Szliśmy ścieżkami, patrzyłam wokół i nie mogłam uwierzyć. To w granicach miasta? 20 minut autobusem od centrum. W Berlinie też miałam swój las, Grunewald. Ale tam jechałam pół godziny S-Bahn, potem jeszcze 10 minut piechotą. To było wydarzenie. Tu codzienność. Jedziemy do lasu brzmiało jak idziemy do sklepu. Spacerowaliśmy 2 godziny. Spotkaliśmy dziesiątki ludzi, rodziny z dziećmi, starsze pary, rowerzystów, biegaczy, ludzi z psami. Wszyscy ubrani zwyczajnie, nikt nie przygotowywał się na wycieczkę. To było po prostu niedzielne wyjście na łono natury. Zapytałam Marcina, często tu przychodzisz? Skinął głową, parę razy w miesiącu. Kiedy chce ciszy. Dla niego to była norma. Dla mnie odkrycie. Potem zaczęłam zwiedzać inne lasoparki wokół Warszawy. Las Bielański na północy, Park Skaryszewski na wschodzie, Kampinoski Park Narodowy na zachodzie, prawda, tam już dalej, ale też dostępny. Zrozumiałam, Warszawa jest otoczona zielenią. To nie miasto na stepie, nie miasto na równinie. To miasto w lesie, który trochę wycięto pod domy i ulice. I oto co ważne, ta natura jest dostępna. Nie potrzeba samochodu, nie potrzeba specjalnego przygotowania. Wsiadasz do tramwaju lub autobusu i po 20-30 minutach jesteś w lesie. Pod koniec drugiego miesiąca postanowiłam rozliczyć się uczciwie. Bez emocji, bez wrażeń. Po prostu fakty. Poszukałam w Google statystyk. Berlin, powierzchnia terenów zielonych, około 44% terytorium miasta. Warszawa, około 40%. Berlin formalnie zieleńszy. Ale jest niuans. Berlin, ogromne miasto, 891 km2. Tereny zielone są rozmieszczone nierównomiernie, gdzieś bardzo dużo obrzeża, dawne lotniska, gdzieś mało centrum, dzielnice przemysłowe. Warszawa mniejsza, 517 km2.
Tereny zielone rozmieszczone bardziej równomiernie. To znaczy, w Berlinie można mieszkać w dzielnicy, gdzie do najbliższego parku jest kilometr dwa. W Warszawie prawie w każdej dzielnicy do parku lub skweru maksymalnie 500 do 700 metrów. Jeszcze jeden moment, rodzaje zieleni. W Berlinie wiele dużych parków, Tiergarten, Tempelhofer Feld, Treptower Park. To świetne, ale jeśli nie mieszkasz blisko, musisz tam jechać. W Warszawie więcej małych parków, skwerów, alei. Tworzą sieć. Nie jedziesz do parku, tylko przechodzisz przez park po drodze. I trzecie, gęstość placów zabaw i podwórkowych terenów zielonych. Tu statystyk nie znalazłam, ale z osobistych obserwacji w Warszawie jest ich więcej. Każde podwórko ma chociaż trochę zieleni, trawnik, drzewa, krzewy. W Berlinie wiele podwórek studni, szczególnie w starych dzielnicach, gdzie zieleni jest minimum. Więc zieleni jest więcej czy nie? Obiektywnie mniej więcej tyle samo. Ale subiektywnie w Warszawie czułam zieleń bardziej. Bo była bliżej, dostępniejsza, wpleciona w codzienne trasy. To nie znaczy, że Warszawa jest lepsza od Berlina. To znaczy, że mają różne podejścia do miejskiego zazieleniania. Berlin stawia na duże parki atrakcje. Warszawa na sieć małych terenów zielonych. Oba podejścia działają. Ale dla mnie, osoby, która chce zieleń teraz, przy domu, każdego dnia, drugie podejście okazało się bliższe. To się stało po 2,5 miesiąca. Przyzwyczaiłam się już do Warszawy, do jej rytmu, do zieleni, do ludzi. Szykowałam się do powrotu do Berlina na kilka tygodni, praca, spotkania, dom. Ostatniego dnia przed wyjazdem poszłam do parku Królikarnia pożegnać się, jak to dziwnie za. Stał się moim ulubionym. Usiadłam na ławce przy stawie, patrzyłam na kaczki, na dzieci na placu zabaw, na ludzi spacerujących alejkami. Obok usiadła starsza pani. Może 70-letnia, z książką, w okularach. Przywitałyśmy się. Zapytała po polsku. Jesteś stąd? Odpowiedziałam po angielsku. Nie, jestem z Niemiec, mieszkam tu czasowo. Przełączyła się na angielski. A, rozumiem. Podoba ci się Warszawa? Skinęłam głową. Tak. Szczególnie parki. Macie ich dużo. Uśmiechnęła się. Wiesz, urodziłam się w tym mieście w 1953 roku. Wtedy prawie nic tu nie było, wojna wszystko zniszczyła. Odbudowywaliśmy miasto od nowa. I jedna z pierwszych rzeczy, które zrobiliśmy, zaczęliśmy sadzić drzewa. Wszędzie. W parkach, przy ulicach, na podwórkach. Bo pokolenie, które przeżyło wojnę, rozumiało, miasto bez zieleni to nie miasto. To po prostu beton. Spojrzała na park, na dzieci. Te drzewa, które widzisz wokół, mają 60-70 lat. Sądzili je moi rodzice, ich rówieśnicy. Chcieli, żebyśmy my, dzieci, dorastały w zieleni. I teraz widzę, jak moje wnuki tu rosną.
To jest ciągłość. Słuchałam i czułam, jak coś we mnie się przewraca. Nie przez historię. Przez prostotę, z jaką to powiedziała. Dla niej zieleń to nie luksus, nie ozdoba, nie projekt ekologiczny. To podstawowa potrzeba. Jak woda, jak dach nad głową. W Berlinie też tak myślimy. Ale gdzieś po drodze zaczęliśmy postrzegać zieleń jako coś oczywistego, coś, co się rozumie samo przez się. I przestaliśmy jej wymagać tam, gdzie jej jest mało. Pogodziliśmy się z tym, że do parku 15 minut piechotą to normalne. Albo w naszej dzielnicy mało zieleni, ale za to tani czynsz. A tu ludzie się nie pogodzili. Nadal sadzą drzewa, tworzą skwery, zazieleniają podwórka. Nie dlatego, że modne lub prestiżowe, a dlatego, że to ważne. Wróciłam do Berlina tydzień później. Przyjechałam do swojego mieszkania, rozpakowałam się, położyłam spać we własnym łóżku. Rano wstałam, ubrałam się, wyszłam na bieg. Znajoma trasa, w dół po schodach, na ulicę, w prawo, jeszcze dwa przecznice, jeszcze jeden skręt. I zatrzymałam się. Stałam na ulicy i patrzyłam wokół. Domy. Samochody. Asfalt. Sklepy. Przystanek. Drzewa są, ale ich mało. Dwa drzewa na 100 metrów ulicy. Szłam dalej, licząc, jedna przecznica, dwie, trzy. Doszłam do parku. 15 minut. Przebiegłam rundkę po parku, moją ulubioną trasę. Wszystko tak samo piękne, aleje, fontanna, wzgórze, staw. Ale czułam różnicę. Park był oddzielną przestrzenią. Weszłam do niego, przebiegłam, wyszłam. Miasto się skończyło, park się zaczął, park się skończył, miasto wróciło. W Warszawie granice były rozmyte. Miasto płynnie przechodziło w zieleń, zieleń w miasto. Nie ma wyraźnej linii, tu asfalt, tu park. Wszystko pomdrugaszane. Wróciłam do domu, usiadłam z kawą, otworzyłam mapę Berlina. Spojrzałam na moją dzielnicę. 3 parki w promieniu kilometra. W Warszawie było 8. I wtedy mnie olśniło, dlaczego nigdy wcześniej nie zadałam sobie tego pytania. Dlaczego po prostu przyjęłam jako oczywiste, że w mojej dzielnicy jest wystarczająco zieleni? Dlaczego nie wymagałam więcej? Bo nikt mi nie pokazał, że może być inaczej. Żyłam w Berlinie całe życie, uważałam go za wzór, za etalon. I nie szukałam porównań. Warszawa pokazała mi alternatywę. Nie lepszą czy gorszą. Po prostu inny model. I ten model bardziej mi się spodobał. Teraz żyję między dwoma miastami, 3 miesiące w Warszawie, 3 w Berlinie. Pracuję zdalnie, Marcin też często jeździ. Jeszcze nie zdecydowaliśmy, gdzie się ostatecznie osiedzimy.
Ale jedno się na pewno zmieniło, inaczej patrzę na miasta. Na każde miasto. Wcześniej oceniałam miasta według standardowych kryteriów: transport, praca, mieszkanie, bezpieczeństwo, kultura. Zieleń była gdzieś na końcu listy. Miły bonus. Teraz zieleń jest na początku listy. Bo zrozumiałam, to nie bonus, to konieczność. Miasto bez zieleni to stres. Stały, niezauważalny, narastający. Nie uświadamiasz go sobie, dopóki nie trafisz do miasta, gdzie zieleni jest więcej. I wtedy czujesz różnicę. Oddychasz lżej. Chodzisz pieszo częściej. Mniej się męczysz. Więcej zauważasz. Zaczęłam wymagać więcej od Berlina. Dołączyłam do lokalnej inicjatywy zazieleniania podwórek. Podpisałam petycję za tworzenie nowych skwerów w dzielnicy. Napisałam do zarządu dzielnicy list, dlaczego mamy tak mało drzew przy ulicach. To kropla w morzu, oczywiście. Ale teraz wiem, może być inaczej. I jeśli w Warszawie udało się, dlaczego my nie możemy? Wróćmy do początku. Dlaczego zgubiłam się w parku pierwszego dnia? Nie dlatego, że jestem głupia lub nieuważna. A dlatego, że nie spodziewałam się, że w polskim mieście zielone przestrzenie będą tak ciągłe. Myślałam, park to wyspa. Wiesz, gdzie się zaczyna, gdzie kończy. Wchodzisz, spacerujesz, wychodzisz. Ale w Warszawie parki są połączone alejami, skwerami, podwórkowymi terenami zielonymi. Idziesz po mieście i niepostrzeżenie znajdujesz się w parku. Potem wychodzisz na ulicę, ale po 100 metrach znowu zieleń. I granice się zacierają. To nie błąd planistów. To filozofia. Miasto nie powinno być przeciwieństwem natury. Miasto powinno być częścią natury. Z drzewami, z ptakami, z ciszą, z powietrzem. Dlaczego się wściekłam, gdy liczyłam parki? Bo zrozumiałam, jak silne były moje stereotypy. Przyjechałam z bogatych Niemiec do biednej Polski i spodziewałam się zobaczyć mniej, gorzej, prościej. A zobaczyłam więcej. I to zadrapało moją dumę. Ale duma przeszła, a zrozumienie zostało. Dlaczego scena z tamtą starszą panią wszystko wyjaśniła? Bo pokazała, zieleń to nie modny trend ani projekt ekologiczny. To podstawowa wartość, zakorzeniona jeszcze przez pokolenie, które odbudowywało miasto po wojnie. Nie pytali, a wystarczy pieniędzy? Sądzili drzewa, bo rozumieli, bez tego nie będzie miasta. I teraz, gdy pytają mnie, no i jak Polska, odpowiadam szczerze, tam zieleni nie jest tylko dużo. Jest wszędzie. I to nie przypadek, to wybór. Wybór tworzenia miasta dla ludzi, a nie tylko dla samochodów i domów. Może obiektywnie w Berlinie zieleni jest tyle samo. Może nawet więcej. Ale w Warszawie czułam ją każdego dnia. Budziłam się, widziałam drzewa z okna. Szłam po kawę, przechodziłam przez skwer.
Jechałam na spotkanie, patrzyłam na aleje wzdłuż drogi. Biegałam, wybierałam spośród kilkunastu parków, który dziś. I to nie o statystykę. To o jakość życia. Teraz, wracając do Berlina, po raz pierwszy zadaję sobie pytanie, dlaczego przestałam wymagać zieleni blisko domu i po prostu pogodziłam się z tym, co jest. Dlaczego my, Niemcy, tak dumni z naszej organizacji i efektywności, nie wymagamy najprostszej rzeczy, żeby wychodząc z domu, widziało się nie asfalt, a drzewa? Nie mam odpowiedzi. Ale mam już pytanie. A to już początek.